Witajcie. Kilka osób prosiło mnie, abym pokazał małą akcję z buraka pastewnego do królików czy kur. No kury no to tak mucą, że masakra. Taki oto burak jak tu. Ech, nie wiem, waży gdzieś z pięć kilo na pewno. Mamy trzydzieści kurek. Takiego buraka przeciąłem na pół. Mówię, będą miały na kilka dni. Ech, do wieczora tylko skorupka została. To są buraki pastewne. Rekord Poli i Ursus Poli. Dwie takie odmiany, które przetestowałem, które najlepiej mi się nadają w moim małym gospodarstwie. O. Są też i mniejsze. Na przykład taki burak. Proszę. Buraki są na czwartej klasie B. Tak jak i pod warzywa, tak i pod buraki, czy pod marchewkę pastewną. Nie dawałem żadnej chemii, nie pryskałem żadną chemią. Jedynie mączka bazaltowa, obornik, oprysk z wrotycza. Tak oto porosły. Sucho było, były podlewane kilka razy. Niestety no, drogo wychodzi podlewanie, bo agregat prądotwórczy pali paliwo, ale pompa jakoś tam podleje. Liście wcześniej były obrywane dla kurek, kaczuszek. Troszeczkę jakaś tam choroba musiała je wziąć, że te liście takie niektóre też od suszy poschły. O. Liście z buraka częściowo dla kur zjedzą sobie, a resztę jako nawóz do przeorania. Tutaj na przyczepce mamy jeszcze te wykopane. Kopiemy już drugi dzień. Wykopałem, nie wiem dokładnie, ale tak z jakichś, nie wiem, dwóch arów, może trzech, no z trzech arów. Z trzech arów to gdzieś tak jest dwie i pół tony buraka pastewnego. Pokaż tutaj na przyczepkę. O, i to tak się prezentuje.
Kilka osób prosiło, no to coś tam co nie coś pokażę. Myślę, że na drugi rok Bozia da taki sam plon. Nie jest za duży, nie jest za mały, jest dobry. Przy takiej pogodzie akurat dla naszych kurek będzie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i dziękuję za słupki, łapki. Hello.